Siema, tutaj FOXI, a jak to widzicie, jest nowa gra na tvGramyPL z Kamilem i z Sebą, czyli mną. Jak tu widzicie, to jest gra SWAT 4. Ciekawe, spytacie się, czemu gram w tą grę. Ale gram bodajże przez to, że mi się podobają te jednostki i po prostu lubię tą grę, tak? Po prostu podoba mi się tryb, jaki w niej jest rozpoczęty. Dobra, rozpoczniemy nową karierę na poziomie średnim. Potrzeba 50 punktów, żeby awansować. No dobra. A, zapomniałem.
Central BCC to Adam Boy, Truck 1 on TAC 2.
Odprawa. Wyeliminuj Alexa Jimeneza.
U1, go ahead.
Wyeliminuj Liana New.
U1, SWAT is needed for arrest warrant service, armed homicide suspect.
Przywróć porządek. Odbierz wszystkich cywili. Zabezpiecz pistolet maszynowy MAC 10.
Detective 247 Adam requests you respond to 1572 Norman Street, Food Wall Restaurant.
MAC 10 oczywiście wiecie, że to jest Uzi. Jeżeli nie, no to się dowiedzieliście.
Primary suspect is wanted in multiple homicides and has organized crime connections. A secondary subject suspected of felony modification of firearms is also likely to be armed.
Zobaczmy tutaj. Alex, znany jako Majcher.
Use caution.
A, to wiecie, tutaj się czyta, o co chodzi.
U1, roger. Okay, guys, listen up.
Kto to jest i w ogóle.
OCID has spent a lot of time setting this one up, and they've asked for our help serving the arrest warrant.
Cywile, nieznane właśnie, to jest najgorsze. No i tutaj mamy jakieś rzeczy, detale i tak dalej.
For the last 2 weeks, the Food Wall Restaurant has been under close
No ale zabierzmy się za ekwipunek, bo to jest bardzo fajna rzecz, bo mamy tutaj naszą drużynę SWAT-a. Można ją modelować. Na przykład to jestem ja, dowódca. No ja wezmę na początek chyba strzelbę niepenetrującą, czyli że bez takich ostrych naboi. Pistolet wiadomo, że taki taktyczny. Gaz pieprzowy, gaz łzawiący, lifehakowy. Dobrze. Strzelba C4. No weźmiemy z C4, nie? Bo się przyda do wyważania drzwi. Chociaż bardziej, żeby lepiej było z shotgunem. Dobra, no to temu damy tłumik MP5. Ten dostanie UMP. Ten dostanie Colta. No i tutaj shotguna mamy ze śrutami oczywiście. Ważenie, no strzelba C4, strzelba C4 i ja mam C4, no dobra. No to jedziemy. To jest krótki gameplay na razie, bo tak mi się zdało najszybciej nagrać, a poza tym bardzo fajna gra.
Detective 247 Adam, this is Central BCC. Adam Boy and Truck 1 responding to 1572 Norman Street for high-risk warrant service.
Jak tu widzicie, wszystko jest jak w Nowym Jorku, tak jakby, chyba tak. I to jest najfajniejsze menu do postaci, którą chcemy sterować.
Gold.
Dobra, bierzemy za mną, żeby biegli za mną wszyscy.
Regroup. Be ready to move. Rejoining you.
Widzicie, już biegną. Mamy latarkę na V. Na V.
Police! Put your hands up!
Dobra, i teraz tu się drzemy, żeby wszyscy padli.
Behind you.
I teraz tak.
Don't shoot!
Contact has complied.
Suspect complied.
Skuj.
Zip him up. Here we go.
Easy.
Secure him.
Good guys are here.
What the hell is going on? Why are you doing this?
Doing my job here.
No jak widzicie, tutaj skuwają ich.
Wife and kids.
Civilian zipped.
I need this job.
A może ja pokażę teraz skuwanie. Dobra.
On the ground now!
TOC, this is entry team.
Mamy.
Don't make any trouble.
Entry team to TOC. Civilian ready to evacuate.
I patrzcie, to mamy kajdanki. Skujemy gościa.
Look.
TOC, this is entry team.
I mówimy, że jest...
Suspect secure and ready for evac.
Trouble here.
Roger.
Dobra, i teraz dajemy tak, na przykład chcemy tu do punktu. I teraz wszyscy z naszej drużyny przejdą do tego punktu, to jest najfajniejsze. I wszyscy są
In position.
bardzo zgrani, tak?
Keep it covered.
Suspect in sight.
I z tego co wiem, to chyba nasi ludzie, jak dostanie jeden człowiek, może nawet umrzeć. Czyli rozumiecie, to jest prawie jak realne życie. Że może każdy umrzeć od jednego strzału, czyli że wystarczy tylko komuś trafić w głowę i już wiadomo. Dobra. Dobra, mamy cię, gościu. Oczywiście to są cywile, nie są wrogowie. Wrog był przed chwilą, którego niestety, ale zabiliśmy.
Talk to the owner.
Raport. Strasznie się drą w tej grze, ja nie wiem czemu. O matko, zajrzałem do damskiej. O Jezu, jeszcze gorzej. Powiem wam, że multiplayer jest bardzo fajny w tej grze. Chyba z Kamila będę musiał chyba namówić i paru kolegów, żebyśmy nagrali taki gameplay. To jest bombowa gra. Dobra, za mną.
Prepare to move. We're with you.
Dobra. I patrzcie teraz, co pokażę wam. I zrobię coś takiego. Jak to było? Do punktu.
Move up.
Copy that. Moving now.
Dobra, to teraz pomyślmy za mną na pewno.
Follow me. Absolutely.
Weźmiemy za mną. Na shifcie się chodzi cicho, czyli wiecie, że takie dyskretnie.
In position. Suspect in sight.
Reporting suspect spotted side one level 2 in the living room.
Czemu żeś się ruszył koleś?
We have a suspect.
Put your hands up and get down.
Padaj na glebę, gleba, gleba.
Police, on your knees.
No.
I was just looking for dinner, man.
Mogę włączyć widok snajpera. O.
TOC, this is Sierra 1.
Fajne.
Entry team spotted.
Ciekawe, czy na multiplayerze tak można.
Suspect is secured and ready for transport.
Widzieliście, to było niepenetrujące, czyli chyba, że obezwładniłem tego gościa. Nie jestem pewien. Ale chyba tak. A jak nie, no to trudno, koleś, musiałeś umrzeć. Znaczy się nie musiałeś, ale za terrorysta. O, i to jest ten Mac 10.
TOC to entry team.
Misja potwierdzona, widzicie?
Time to head back.
Nic trudnego w tej grze.
Roger that.
Dobra, to ja skończę nagrywać. To było wszystko z tego SWATA 4 na razie. Jak to widzicie, punktacja jakaś jest. 85 na 100. No nawet nieźle. Ranking porucznik. O, dostałem jakąś nową rangę. I zakończono, zakończono, wszystko zakończono. Widzicie, jaki jestem dobry. Radzę wam ściągnąć tą grę. Mało waży, 1 GB. Instalka, więc opłaca się. A ja się z wami żegnam. Cześć.